Only come out at night.
Cześć, z tej strony Gosc X, a dzisiaj rozpocznę serię, w której będę wam pokazywał najlepsze formacje w FIFA 17. A dzisiaj zacznę od tej, którą sam gram, czyli 5-2-2-1, a którą pewnie do której właściwie pewnie większość z was się zraża ze względu na piątkę obrońców. Ale to, że tylu obrońców jest, to nie znaczy, że ona jest taka defensywna, ponieważ nadal jest napastnik, nadal jest dwójka skrzydłowych oraz dwójka pomocników. Formacja ta jest dobra, jeżeli gracie kontratakiem, posyłając długie piłki do skrzydłowych. I tak do doboru zawodników do składu. Najlepiej mieć szybkich, skrzydłowych napastnika i bocznych obrońców, silnych, wysokich, dobrych fizycznie, środkowych obrońców, a także pomocników mających dobrze oceniony dribbling i sztuczki techniczne. Jeszcze zanim przejdę do własnej taktyki, to przepraszam was za jakość dźwięku, w sensie mojego głosu. Po prostu aplikacja aparat się zepsuła, więc swój głos, właściwie obraz, ale obraz usuwam. Nagrywam OBS-em, a potem gdy to wklejam do Camtasia, to tak się dźwięk trochę psuje. Przepraszam was bardzo, nic na to nie poradzę. Trudno, takie życie. A więc przejdźmy do konstruowania akcji, oczywiście w własnej taktyce. Tempo ja radzę ustawiać poniżej 90, ponieważ jak dacie na więcej, to piłkarze się będą nad wyraz szybko przemęczać, choćbyście im co mecz dawali dużo kondycji, ale więcej niż 80 w tej przynajmniej formacji, ponieważ ważne jest, aby grać szybkimi zawodnikami, więc jak ustawicie to tempo niskie, oni się będą marnować. Dlatego ja ustawiam na 85, jest to dla mnie idealne. Dalej, podania. W konstruowaniu akcji chodzi o to, czy one będą długie czy krótkie. Ja mówiłem, że gra długimi podaniami z kontry, oczywiście do skrzydłowych, ale w środku pola oraz na własnej połowie ja rozgrywam piłkę krótkimi podaniami, dlatego podania radzę wam ustawić około 50, ja dałem ciutkę więcej, no bo w końcu jednak zagrywam dużo tych długich podań. Dalej, w stwarzaniu szans, tym razem w podaniach chodzi o to, jak duże ryzyko będziemy podejmować. I tu akurat jest naprawdę kwestia dowolna, niezależnie od formacji. No ja nie chcę tego ryzyka, żeby było za duże, więc dałem sobie 45. Jeżeli lubicie ryzykować, możecie sobie spokojnie 50, ewentualnie 60 przekroczyć. Jeżeli jesteście jak ja, no to radzę wam do 50. Dalej, dośrodkowania, no to chyba oczywiste, częstotliwość dośrodkowań. Lacazette, mimo że nie jest jakąś fajtłapą fizyczną, ani karzełkiem, to jednak świetnych tych główek, ani parametrów fizycznych nie ma, więc dośrodkowania na 50 to jest taka średnia liczba. Ponieważ nawet zamiast dośrodkować, mi wygodnie jest po prostu zejść do środka, czy to barebow spinem, czy nawet fake shotem.
Z kolei w odróżnieniu od dośrodkowań w przypadku strzelania chodzi nie o częstotliwość, a o chęć, ponieważ choćbyście nie wiadomo jak wysoko ustawili, to napastnicy i tak będą strzelać tak samo. To chodzi o to, czy aż tak chętnie chcecie oddać strzał. Jak dacie wysoko, to będzie to dla komputera informacja, że na taki pomocnik defensywny coraz uda się w pole karne, że będziecie nim oddawać strzał, a tego wam nie radzę. Dlatego też w przypadku konstruowania akcji ustawianie, tak pominąłem to, zorganizowane moim zdaniem obowiązkowo, żeby ci zawodnicy jednak pilnowali swoich pozycji, tam grają najlepiej, żeby pomocnik defensywny, który i tak nie umie strzelać, żeby nie uciekał do ataku, z kolei napastnicy, żeby się niepotrzebnie nie cofali. Jeżeli chodzi o ustawianie się w stwarzaniu szans, tutaj już jest pełna dowolność, ponieważ jeżeli macie wszechstronnych zawodników, którzy poradzą sobie na przykład skrzydłowych, co poradzą sobie w ataku, albo szybkiego napastnika, co umie podawać, to możecie dać właśnie ustawianie się swobodne, jednak jeżeli wasi zawodnicy umieją grać tylko na ich nominalnych pozycjach, które mają na karcie, nie poradzą sobie w żadnej innej, a skład wasz do najlepszych nie należy, wtedy radzę wam dać ustawianie się zorganizowane. Przejdźmy więc do obrony. Tutaj pressing 50, ponieważ to jest średnia liczba, tutaj również jak wam wygodniej, no ja radzę nie kombinować, no ale to już jak kto chce. Tutaj agresja, tutaj radzę dać mniej niż 80, no bo w końcu to są środkowi obrońcy. Jeżeli dacie im za wysoko, no to będzie po prostu bardzo dużo kartek oraz rzutów karnych. Ale też agresja powinna być większa od 70, żeby ci obrońcy pewnie podchodzili do napastnika, żeby się nie bali podejść, nie bali odebrać, żeby twardo grali. I jeżeli chodzi o rozstawienie, jako że mam piątkę obrońców, to ja radzę dać na mniej niż 30. Ja mam na 28. Dlaczego? Ponieważ w formacji z czterema obrońcami to się nie sprawdzi, ale tutaj zawodnicy będą bardzo skupieni koło siebie, ściśnięci, ale że ich jest pięciu, to i tak skrzydła będą odpowiednio zabezpieczone. Dlatego ja mam tak niskie, żeby środek zagęścić, ponieważ w formacji z czterema obrońcami, jak wy ich tak ściśniecie w tym polu karnym, to po prostu na skrzydłach będą mieli wasi rywale wolne luki do atakowania. A ja mam tutaj w tej formacji piątkę obrońców, dlatego jak ich ściśniecie trochę, to się nic nie stanie. A zarówno zagęścicie środek, jak i zabezpieczycie skrzydła. I na koniec linia obrony, no tutaj dla mnie cofnięta, nie będę o tym długo gadał. Chyba ponad połowa graczy tak ma, ponieważ nie widzę w ogóle sensu w graniu, przepraszam, na wysuniętej. W przypadku napastnika, jeżeli, no niezależnie od tego, czy szybki, czy nie, radzę wam dać trzymaj się środka, a także naciskaj na obrońców, chyba że ma słabą wytrzymałość, to wtedy nie, ponieważ on się będzie szybko męczył, ale ja co mecz mu daję dużo kondycji, a wytrzymałość on ma niemałą, więc to naciskaj na obrońców sprawia, że on wywiera na nich presję, ci muszą szybciej podawać, dzięki czemu, przez co, no a dla mnie dzięki czemu oni często mogą źle podać i wtedy przejmę to skrzydłowymi, którzy w końcu mają zostawać z przodu i będę mógł podać napastnika i nawet strzelić gola. Jeszcze jeżeli chodzi o wybieganie na wolne pole. Jeżeli wasz napastnik jest szybki, radzę dać biegaj za plecy obrońców, jeżeli nie, sobie popróbujcie, tam jest jeszcze fałszywa dziewiątka, graj na szpicy, no ja tamtych nie testowałem, to już możecie sami sprawdzić, czy będzie grał lepiej, bo ja mówię, jak ja gram. Zawsze jest szansa, że są lepsze. Że są lepsze rozwiązania taktyczne, ja wam mówiłem, to o czym mówię w dzisiejszym odcinku, to jest tylko moja subiektywna opinia. Jeżeli chodzi o taktykę, to pomyślmy logicznie. Skoro już mówiłem, że gram tą długą piłką do skrzydłowych i nawet w własnej taktyce to ustawiłem, to chyba nie muszę jej rozgrywać w środku pola, więc praktycznie nawet dwójka pomocników nie jest mi potrzebna, więc do czego mi oni? Otóż jeden będzie wspierał obronę, czyli Kante, no bo nie wyobrażam sobie składu bez niego. Moim zdaniem jest o niebo lepszy od Pogby, zarówno w prawdziwym świecie, jak i w FIFA, przynajmniej w tym sezonie. Oraz ofensywny pomocnik wspierający atak. W moim składzie jest to Julian Draxler. I jeżeli chodzi o wytyczne, Draxlerowi po prostu daję, żeby wspierał atak, a także w pole karne przy centrach wchodził, czyli na główkę, ponieważ jest jednym z wyższych zawodników w tym składzie, no nie licząc środkowych obrońców. Więc dobrze sobie radzi fizycznie, lepiej od napastnika. A Kante dałem, żeby zostawał z tyłu, ale również, żeby wbiegał w pole karne przy centrach. Ponieważ pomimo, że jak już mówiłem, on jest od zadań defensywnych, to jeżeli dacie mu, żeby i tak wbiegał w to pole karne przy centrach, to on zrobi zamieszanie w polu karnym, ponieważ jest wtedy szansa, że obrońcy będą kryli jego i mój Draxler pozostanie totalnie bez krycia. To chodzi o wprowadzenie zamieszania w pole karne rywala, ponieważ Kante no, do najwyższych zawodników nie należy, choć jego fizyczność jest całkiem niezła, więc jakby ktoś nie wiedział dlaczego, to już wam informuję. On ma bardzo dobrze ocenioną skoczność i wytrzymałość, stąd też tak wysoka fizyczność pomimo wzrostu na karcie. Na koniec powiem o bocznych obrońcach, ale nie będę długo mówił, ponieważ jedyne co wystarczy tam zmienić, to żeby zostawali z tyłu i nic więcej. Więc to na tyle z dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał, że wam po części pomógł. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Tutaj był oczywiście Gosc X, ja się z wami żegnam. Cześć!
We lose.